Witam bardzo serdecznie na pojutrznej konferencji prasowej o podsumowanie zwycięskiego meczu dla Podbeskidzia z pięć do zera, zero do pięciu z punktu widzenia meczu. Proszę trenera gości, pana Roberta Kasperczyka.
Bardzo się cieszę ze zwycięstwa i przede wszystkim ze stylu, w jakim chłopcy osiągnęli to, to zwycięstwo w drugiej połowie. Ja już po pierwszej połowie no, byłem zadowolony z ich postawy, bo widać było, że gramy o trzy punkty, że, że generalnie nie nastawiliśmy się na jakieś czekanie w środku pola, przyjmowanie zespołu gospodarzy, tylko graliśmy to, co ich się uczymy w zajęciach, czyli grę naprawdę wysokim presem, żeby po odbiorze piłki spróbować dwoma, trzema podaniami coś zrobić. Powiem tak, że wydaje mi się, że wynik krzywdzący dla drużyny Marcina, że, że, że jednak te pięć zero to, to jest takie, ktoś, kto nie był na meczu, to wydaje mu się, że to grała jedna drużyna, a wydaje mi się, że no, przy główce przy stanie zero zero tam była taka sytuacja, w której żeśmy się pogubili. Gdyby to strzelił, nie wiem kto to był, zawodnik, no to podejrzewam, że mogło być różnie. Natomiast wydaje mi się, że kwestia tutaj, ja jestem bardzo daleki od oceny zespołu rywala, ale wydaje mi się, że niektórzy chłopcy troszeczkę psychicznie w pierwszej połowie takie nastawienie, tak, tak, takie moje było takie odczucie, że zbyt łatwo od razu od pierwszych minut zdominowaliśmy ten środek pola. Ja myślę, że taka szkoła się przyda. Ja parę razy taką szkołę miałem i potrafiłem wyciągnąć z niej wnioski. Myślę, że Marcin jest na tyle doświadczonym i dobrym szkoleniowcem, że spokojnie y, będzie wiedział, co robić, a zespół kibicuje mu naprawdę bardzo, ponieważ rdzennym jestem Małopolaninem i myślę, że to jest kwestia czasu jakiegoś jednego meczu, gdzie ci chłopcy się odbiją i będzie wszystko ok. A chłopcom swoim mogę złożyć jedynie no, najszczerszej i najwyższej jakości gratulacje. Dziękuję.
Dziękujemy. Trener gospodarzy, pan Marcin Janda.
Co można po takim meczu, meczu powiedzieć? Na pewno po pierwszej połowie nie sądziłem, że, że ten mecz przegramy to aż zero, zero do pięciu. No, tak mówię, no, kuriozalna pierwsza bramka, gdzie, gdzie straciliśmy ją, można powiedzieć, w trampkarski sposób, ustawiła, ustawiła mecz. Widać, że do momentu stracenia bramki jeszcze chłopaki walczyli i, i starali się grać i z tyłu, i z przodu, ale, ale po stracie bramki widać było, że, że jeszcze pod, podjęli troszeczkę walkę, ale po stanie dwa zero już można powiedzieć, widać było, że, że, że chęci są, ale to są te chęci starczały na drugą ligę. No niestety w pierwszej lidze, jak widać na dzień dzisiejszy, samymi chęciami się nie, meczów nie, nie będzie wygrywało. No, być może, że, że tak tutaj Robert powiedział, że to będzie dla nas szkoła, nauczka i, i, i tak powiedziałem, no gorzej być, być nie może i mam nadzieję, że, że wszystko zrobimy jako zespół, żeby w następnych meczach pokazać się z lepszej strony, żeby, żeby rzeczywiście te punkty zdobywać. Tutaj szkoda naprawdę, bo pierwszy mecz u siebie, inauguracja, widać było, że, że wszyscy żyli tym meczem i na pewno nie tak sobie wyobrażali ten pierwszy mecz w pierwszej lidze na w Niecieczy. No, tak powiedziałem, no, na pewno trzeba wyciągnąć wnioski z tego, z tego meczu i trzeba wszystko zrobić, żeby w następnych meczach przede wszystkim zdobywać bramki, bo to, no, bo to na dzień dzisiejszy jest naszą główną, główną bolączką. Dziękuję bardzo.
Są jakieś pytania?